Z firmą H+H, a wcześniej z Prefabetem, historycznie to jesteśmy związani jako firma Jazbud od 1994 roku. A w ogóle <laughs> jako zawodowo jestem związany z firmą od 1978 roku. Będziemy mogli pozyskać więcej klientów, no i logistycznie lepiej na tym zapanujemy. Po prostu dostawy będą bardziej na czas, już nawet nie na dzień, tylko na godziny będziemy mogli ustawiać. A to jest w dzisiejszej technologii bardzo ważne, bo jak są dźwigi wieżowe, jest betonowanie, są zbrojenia, są ściany przenoszone, więc w tej chwili klient wymaga sobie już przyjazdu na taką i taką godzinę. I to nam to po prostu już umożliwia taką współpracę i operacyjnie to będzie bardzo dobrze.